Widziałeś w internecie, że ktoś schudł 5 kg w ciągu tygodnia i zastanawiasz się, czy to możliwe? Byłeś na diecie, ale po tygodniu nie widziałeś żadnych efektów i dawałeś sobie z tym spokój. A co gdybym Ci powiedział, że większość osób źle mierzy efekty odchudzania i przez to tak szybko się poddaje? Choć ludzie często podchodzą zbyt impulsywnie do kontroli efektów, to pierwszy tydzień czy dwa są bardzo ważne dla całego procesu redukcji masy ciała. Jeżeli w tym czasie nie zobaczysz żadnych rezultatów, może zdarzyć się tak, że po prostu się zniechęcisz i rzucisz w kąt dietę i ćwiczenia. Właśnie dlatego w tym filmie odpowiem Ci na pytanie, kiedy widać efekty odchudzania. Dowiesz się, jak szybko powinny się pojawić i jakie jest najlepsze tempo zmiany sylwetki. Ponadto zahaczę także o tematykę treningową. Poznasz najlepsze metody kontroli progresu na siłowni, dzięki którym łatwiej będzie Ci zobaczyć rezultaty ćwiczeń. Zaciekawiony? No to zaczynamy. Jeżeli przejdziesz na dietę redukcyjną i faktycznie będziesz jadł mniej kalorii niż wydatkuje Twój organizm, takie pierwsze efekty odchudzania możesz zobaczyć już podczas kilku pierwszych dni. Mowa oczywiście o masie ciała. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego, jeżeli podczas pierwszego tygodnia czy dwóch zobaczysz na wadze mniej 1 czy 2 kg. Powinieneś jednak mieć świadomość tego, że nie jest to wyłącznie tkanka tłuszczowa. Podczas zastosowania diety o obniżonej kaloryczności masa ciała może spadać również z innych powodów. Przede wszystkim jemy mniej, a więc najczęściej dochodzi do mniejszej ilości pożywienia w przewodzie pokarmowym, co ma wpływ na wyniki na wadze. Po drugie, pierwsze dni odchudzania wiążą się również ze sporym ubytkiem nagromadzonej wody. Często wpływ mają na to zmiany w spożyciu sodu czy ilości węglowodanów. I tak jak mówiłem wcześniej, taki dość gwałtowny spadek masy ciała na początku może Ci dać fajnego kopa do działania. Niezależnie od tego, czy faktycznie mówimy o spadku tkanki tłuszczowej, wody podskórnej czy treści jelitowej. Widzisz, że Twoje działania przynoszą jakieś efekty, a więc siłą rzeczy łatwiej Ci być konsekwentnym i dalej trwać w tych postanowieniach. Warto wiedzieć, że takie znaczące spadki masy nie będą wieczne. Najczęściej to tempo spada właśnie po tygodniu czy dwóch z bardzo prostego powodu. Po tym czasie zmiany na wadze już w większym stopniu będą odzwierciedlały rzeczywisty spadek tkanki tłuszczowej, a nie wody czy treści jelitowej. To w takim razie jakie tempo odchudzania po tym czasie powinno być optymalne? Trudno podać tu jedną konkretną wartość, ale najczęściej wspomina się o utracie od 0,5 do 1% masy ciała tygodniowo. Tutaj takie zastrzeżenie, że im więcej tkanki tłuszczowej masz do zrzucenia, tym wyższe tempo odchudzania możesz sobie narzucić. W tym miejscu muszę jeszcze wspomnieć o jednej ważnej kwestii. Masa ciała nie spada liniowo. Niezależnie od tego, jak będziesz miał dopiętą dietę, ile treningów będziesz wykonywał, jakie suplementy zażyjesz, tak po prostu się nie stanie. Musisz być świadomy, że przychodzą takie momenty podczas twojego odchudzania, że masa ciała po tygodniu nie spadnie, a może nawet będzie wyższa. Jest to całkowicie normalne, bo tak jak wspomniałem Ci na początku nagrania, na masę ciała ma wpływ zdecydowanie więcej czynników niż tylko zawartość tkanki tłuszczowej. Będzie dochodzić do zmiany w spożyciu płynów, sodu czy węglowodanów. Czymś się zestresujesz, może się to odbić na Twojej masie ciała.
No i właśnie, między innymi z tego powodu nie polecam bazować tylko na ważeniu się. Choć jest to prawdopodobnie najpopularniejsza metoda kontrolowania efektów w odchudzaniu, to tak jak wspomniałem w tym nagraniu, jest obarczona dość dużym błędem pomiarowym. No to w jaki sposób jeszcze możesz monitorować swoje rezultaty? Ja zawsze polecam dodatkowo mierzyć obwody w strategicznych punktach na ciele. Między innymi mowa o talii, biodrach, udach, ramionach czy klatce piersiowej. Warto zwrócić uwagę, aby wykonywać pomiary zawsze w tym samym miejscu, a nie raz w niższym <laughs> miejscu czy wyższym. Gdy zadajemy sobie pytanie, kiedy widać efekty odchudzania, to najczęściej pewnie myślimy o tych zmianach wizualnych. Nie polecam Ci kontrolować się codziennie przed lustrem, bo codziennie <laughs> nie zauważysz przed lustrem rezultatu. Ale polecam Ci robić zdjęcia sylwetki. Ustaw się w dobrym świetle w bieliźnie i zrób sobie sam albo poproś kogoś o wykonanie zdjęć w trzech pozycjach: z przodu, z boku i z tyłu. Następnie co 4 tygodnie, co miesiąc powtarzasz całą procedurę, starając się stanąć w takim samym miejscu i w takim samym ubraniu. Dzięki temu będziesz mógł dokładnie monitorować to, co się dzieje. Dodatkową, nazwijmy to, metodą kontroli efektów może być również to, jak leżą na tobie ubrania. Spójrz, jeżeli dotychczas zapinałeś pasek na ostatnią dziurkę, a po jednym lub dwóch tygodniach odchudzania już korzystasz z przedostatniej dziurki, to już mamy fajny progres. Jeśli podchodzisz do procesu redukcji masy ciała w ten sposób, który polecam, czyli włączasz do swojej rutyny treningi oporowe, to pewnie zastanawiasz się także, kiedy możesz spodziewać się efektów tych ćwiczeń. Tutaj sprawa się trochę bardziej komplikuje, bo to zależy od tego, o jakie dokładnie rezultaty Ci chodzi. Jeżeli masz na myśli typowo redukcję masy ciała, to tutaj będzie w zasadzie tak samo jak w przypadku diety, bo musimy spojrzeć na to kompleksowo. Ćwiczenia spalają jakąś ilość kalorii, dzięki czemu łatwiej Ci być w deficycie kalorycznym i chudnąć. Jeżeli ćwiczysz siłowo po to, aby po prostu trochę wyrzeźbić swoje ciało i zbudować mięśnie, to tutaj to monitorowanie efektów będzie zdecydowanie trudniejsze. Tym bardziej, jeżeli robisz to przy okazji odchudzania się. U osób początkujących wzrost masy mięśniowej na deficycie kalorycznym jest możliwy, ale nadal nie będzie to tak samo wysokie tempo jak u osób, które po prostu skupiają się na budowie masy ciała i są w nadwyżce energetycznej. W przypadku kontroli efektów ćwiczeń tutaj skupiłbym się na obwodach. Jeżeli na przykład obserwujesz bardzo dużą utratę centymetrów w okolicach brzucha, a na przykład w ramionach czy klatce ten spadek jest trochę mniejszy, to może to być dobra diagnostyka. Istnieje szansa, że właśnie spalasz tkankę tłuszczową, a jednocześnie twoje mięśnie albo rosną, albo utrzymują się chociaż na tym samym poziomie. Jednak w przypadku treningu siłowego nie koncentrowałbym się wyłącznie na tych wizualnych efektach ćwiczeń. Bardzo fajnym narzędziem do kontroli progresu jest również to, jak sobie radzisz na treningach. Jeżeli na przykład z tygodnia na tydzień progresujesz, wykonujesz ćwiczenia z większą liczbą powtórzeń, po prostu dokładasz ciężar na sztangę, to zdecydowanie można mówić o postępie. Dlatego bardzo zachęcam Cię do tego, aby na bieżąco notować gdzieś sobie to, ile wykonujesz na treningu serii, ćwiczeń, powtórzeń i z jakim obciążeniem. To bardzo fajnie zadziała, jeżeli po jakimś czasie wrócisz sobie do tych zapisków i zobaczysz, o, miesiąc temu wciskałem na klatę 50, a teraz wyciskam już 70. Super, w przypadku osób początkujących jest to, że u nich progres podczas treningu jest naprawdę szybki. W wielu przypadkach można zwiększać ciężar lub liczbę powtórzeń z treningu na trening czy z tygodnia na tydzień. To bardzo fajnie działa pod względem psychologicznym, co już Ci mówiłem.
Widzisz, że stajesz się silniejszy, że te ćwiczenia przynoszą jakiś efekt i dłużej możesz wytrwać w swoich postanowieniach. Mówiąc jeszcze o efektach ćwiczeń i tym, kiedy się pojawią, to nie można zapomnieć o takich pobocznych rezultatach. Jeżeli do tej pory praktycznie się nie ruszałeś i prowadziłeś siedzący tryb życia, to bardzo szybko, bo w ciągu kilku tygodni możesz zaobserwować takie zmiany jak poprawa kondycji, mniej męczysz się przy wykonywaniu podstawowych obowiązków, może nie bolą cię plecy, jeżeli jakieś bóle ci doskwierały, możesz obniżyć sobie ciśnienie tętnicze krwi, czy nawet poprawić jakość snu. I tutaj powiem Ci bardzo ważną rzecz. Chciałbym, abyś nie patrzył na rezultaty tylko pod kątem wyglądu sylwetki. Wiadomo, że często jest to motorem napędowym i najważniejszym czynnikiem, ale progres ma wiele imion. Czujesz się lepiej niż wcześniej? Super. Dajesz radę wejść bez zadyszki na trzecie piętro, a wcześniej jeździłeś windą? To też efekt zmiany Twojego stylu życia. Możesz bawić się z dziećmi bez zmęczenia? To też progres. Patrz na swoją metamorfozę kompleksowo i dostrzegaj nawet te najmniejsze korzyści, a łatwiej będzie Ci utrzymać te nowe nawyki. Jeżeli chciałbyś mieć pewność, że efekty diety, ćwiczeń będziesz widział regularnie, że zbudujesz nowe nawyki, to zapraszam Cię do współpracy ze mną. Ja z moim teamem pracujemy na bazie nawyków, zmieniamy Twoje codzienne nawyki i powodujemy to, że przechodząc z nami proces, który trwa 3, 6 albo 12 miesięcy, totalnie zmieniasz swoje nawyki i wchodzisz w automatyczne działania. Bo wydaje mi się, że nie chodzi o to, żebyś Ty dostał dietę, trening, tak, i ciągle był w efekcie jojo, tylko żebyś dostał konkretne prowadzenie, w którym przeprowadzimy Cię przez proces. I to jest tak jak z nauką jazdy autem. Na początku nie umiesz jeździć autem, stresujesz się, musisz się wszystkiego nauczyć, ale po jakimś czasie jeździsz na automacie. I my właśnie tak pracujemy z klientami, żeby oni weszli na ten automatyzm, żeby dbanie o zdrowie, dbanie o sylwetkę, dbanie o jedzenie było dla Ciebie proste. Tak jak ja to teraz robię. To jest dla mnie proste, łatwe i przyjemne. Więc zapraszam Cię do współpracy, wejdź sobie na moją stronę. Jeżeli masz jakieś pytanko, popytaj i do kolejnego nagrania.